Mm, dobra, na początku losujemy, ile prezentów mogę otworzyć. Będzie to tym razem pięć sztuk. Ile rzeczy mogę usunąć z looku? Jedną. I ile prezentów tych samych mogę otworzyć, czyli na przykład dwie pary bluzki czy spodni, będzie to jedna sztuka. I tak jak już napisałam w arcie, fajnie by było, jakbyście w prezentach napisali mi, co mi wysyłacie, żeby mi też było łatwiej jakby taki look stworzyć, bo i tak nie widzę, co tam jest. Pierwszy prezent będzie od Roxy. Pozdrawiam Cię, kochana. I będzie to bluzeczka biała i ogólnie już się cieszę, bo z takimi basicowymi rzeczami można dużo rzeczy zrobić. Drugi prezent będzie od Mochi. Będą, o super, <laughs> są to spodenki. Na pewno mi się też przydadzą, chociaż już bardziej mi do takiego rockowego looku pasują. Trzeci prezencik będzie od Lexi trzydzieści osiem. Będą to włoski blond. Gdzieś tam już mi się w głowie ten look, y, składa, ale dużo dodatków mi brakuje. Tutaj mamy prezencik od Olcia Pat. I już widzę, że jest napisane, że będzie to czapeczka. Mam nadzieję, że jakaś większa, bo do nie każdych włosów niestety pasuje. I mamy czapeczkę owieczkową. Teraz mamy chyba ostatni prezent z tego, co wiem, i będzie on od Kosmożabki. Pozdrawiam Cię. I tu niestety nie mamy napisane, co jest, i mamy drugą parę włosków, więc będziemy mieli tam opcję wymiany, czyli użyjemy jednej pary włosków wybranej przeze mnie. Tutaj sobie szybciutko zdjęłam wszystkie ciuchy, a tu założyłam wszystkie rzeczy, które dostałam, żeby pamiętać, co w ogóle dostałam, bo tyle tych rzeczy mam i też muszę zorganizować jakieś rozdanko na te rzeczy. Może magiczny worek wróci, ten taki z dropem, że dziesięć rzeczy z mojej szafy się wygrywało, bo naprawdę trochę za dużo. Tutaj zdjęłam kapelutek, bo użyjemy opcji usunięcia jednego prezentu. I tak się podstawowy look, y, kreuje. Tutaj, y, wybierzemy sobie skarpetki, bo strasznie dużo mi na tych nogach brakuje i myślę, że skarpetki to jest jedna z moich ulubionych rzeczy do właśnie krótkich spodenek na MovieStarPlanet. I do tego sportowe buciki. I jeszcze dodałabym ogólnie jakąś opaskę na te nogi, ale darujemy sobie. Czarna torebka. Tutaj poszliśmy w klasyk, bo miałam gdzieś tam w planach, e, dać geo albo coś, ale za dużo go ostatnio używam, wydaje mi się, i chciałam zrobić taki spokojniejszy look.
Dlatego właśnie ta torebeczka wskoczyła. Ona jest ze sklepu i z góry ją polecam, bo dużo rzeczy można z nią fajnych zrobić. Tutaj wybieramy sobie makijaż jako jakaś taka podstawa, żeby na tej twarzyczce coś się działo. Tutaj dobieramy dalszą część makijażu, czyli usta i inne rzeczy. Ja postawiłam tylko na usta, bo oczy są teraz moją podstawą, takie zielone. I oczywiście do czego przechodzimy? Do biżuterii, bo uważam, że to naprawdę może zmienić dużo w looku i dodać takiego fajnego charakteru, że nie jest on taki prosty, a jednak coś tam się dzieje, coś tam się świeci i no fajnie to przede wszystkim wygląda, a można taki fajny, basicowy look stworzyć, używając jednego naszyjnika szarego i bransoletki szarej. Nie trzeba tam kombinować z różnymi rzeczami, chociaż widzicie, tutaj w mojej szafie jest dużo, dużo niepotrzebnych rzeczy i jak ja sama przewijam tą szafę, to czasem się zastanawiam, po co mi one. Dlatego, tak jak już wcześniej mówiłam, na pewno zrobimy jakiś dropowy konkursik, a raczej rozdanko dropowe, dlatego też wyczekujcie, bo na pewno z pewnością na sto procent już mówię, że będzie. Jeśli macie ten sam problem z wyborem kolczyków co ja, to po prostu kupcie sobie <laughs> jedną parę szarą i jedną parę złotą. Tu już przechodzimy do wyboru dodatków na głowę, bo usunęliśmy sobie czapeczkę z możliwości i coś musi się na tej głowie zadziać. I tak jak ja często kładę sobie po prostu błyskotki, tak tutaj chciałam spróbować czegoś innego i postawiłam na misia, którego niestety już nie ma w sklepie. Naprawdę go nie ma w sklepie. On jest w dodatkach na głowę i przeszukałam trzy razy, bo chciałam sobie chyba zrobić różowego. No i niestety nic to nie dało. Tutaj wybieramy sobie coś na ciało i postawiłam właśnie na te błyskotki, które są jakby definicją każdego mojego looku, albo prawie każdego, no bo gdzieś tam błyskotka musi się błyszczeć. I ogólnie, co mam powiedzieć? No, look jest prawie gotowy. Myślę, że tutaj jeszcze na paznokciach musi się coś zadziać, a nie mamy czarnych paznokci, co jest strasznym smutkiem. Nie wiem, czy kiedyś można było je kupić. Mamy za to białe, więc myślę, że białe będą bardzo fajne. I tak się prezentuje cały look z waszych prezentów. Są tu spodenki, bluzeczka i włoski, a reszta to dodatki z szafy. Jeśli chciałbyś albo chciałabyś dać mi jakieś zasady dotyczące stworzenia looku, pisz śmiało w komentarzu.